Dovakiin, Dovakiin, naloksin losvarin, Wodain vokul, maferakastval, Arkfinorok palgan, fudnos honsin grossan, Dovakiin, fahin, kogan mundra.
Przepowiednie na pamięć. Kiedyś wszystkie ostrza ją znały. Gdy nierząd zaczyna panować w ośmiu stronach świata. Gdy mosiężna wieża wyruszy, a czas zmienia swój bieg. Gdy po trzykroć błogosławieni zawiodą, a czerwona wieża zadrży. Gdy zrodzony ze smoków władca utraci tron, a biała wieża upadnie. Gdy śnieżna wieża legnie w gruzach, pozbawiona króla, krwawiąca. Pożeracz światów obudzi się, zaś koło zwróci się ku ostatniemu smoczemu dziecięciu.
Czytał Esbern, Wiktor Zborowski.
Cóż, rozejrzę się jeszcze trochę. Zobaczę, co zostawiły dla nas dawne ostrza.
Ta, dobry pomysł.
Tak, to doskonały pomysł.
No fakt, kilka fajnych rzeczy można znaleźć. W każdym razie...
Te skarby uda się nam
Zamknąć się, mówię! Siemka widzowie, w kolejnym odcinku zagrajmy w Skyrim. To pablo89gdy. Teraz zajmiemy się Gardzielem Świata, ale wpierw rozszyfruję jeszcze tablicę, bo tutaj...
Chyba cię nie dosłyszałem.
Nie do ciebie mówię. Cóż, rozszyfrujemy, tu, bo tutaj na tej ścianie jest wiele rzeczy, które pokazują, że Alduin że są znaki, które pokazują, że Alduin powraca. Zaraz wam je pokażę. Piszemy TFC, już pisałem, żeby znaleźć te punkty. Ciekawe, czy wy wypisaliście punkty. Zobaczymy, czy mamy dobre odpowiedzi w komentarzach. Jak teraz wypiszecie, to już się nie liczy niestety. Dobra, TFC, to Toggle Free Camera. Proszę bardzo, przyjrzymy się. Jeżeli przyjrzycie się w tym miejscu, bodajże w tym chyba, tak, to zobaczycie tutaj laskę chaosu. Ta mówi o sytuacji mającej miejsce przed powstaniem Alduina, mianowicie roztrzaskanie laski, czy kostura raczej, chaosu, przez Jagger Tharna w The Elder Scrolls Arena. Rozbija ją po to, by uwięzić cesarza Uriela Septima VII w otchłani. Bohaterowi w tej części udaje się uratować go, złożyć laskę całości, uratować, no, w tej kolejności. Jeżeli nie widzicie, to pewnie zobaczycie strzałkę. Tutaj mamy Numidium. To zdarzenie miało miejsce wcześniej, w The Elder Scrolls 2 Daggerfall, w którym udaje się ulepić, z mosiądza tak w ogóle, golema. Nieszczęście sprawiło, że władzę nad nim przejęły wszyscy zainteresowani nim jednocześnie. Odmieniło to los świata.
Dalej mamy Czerwoną Górę, znaną też kiedyś jako Vvardenfell. Wiecie, mówili o tym te mroczne elfy. To tam w The Elder Scrolls 3 Morrowind bohater zabija złowieszczego Dagoth Ura w jego własnej twierdzy. Wybucha wulkan, no i zamienił się w pustkowie, w której elfy nie mogą już żyć. Ten symbol chyba wszyscy poznają, co grali w czwórkę. Bramy otchłani to są. Chwileczkę, jakiś robak mi tu łaził. Kiedyś to w The Elder Scrolls 4 umiera cesarz Uriel Septim, konkretnie to zostaje zabity. W całej prowincji pojawiają się bramy do śmiercionośnej otchłani, gdzie można zdobyć fajne kamienie, które wzmacniają broń. Odnajduje się jednak wcześniej nieznany dziedzic tronu cesarza, któremu udaje się zamknąć raz na zawsze wrota. Tym samym umiera, zmieniając się przy okazji smoka. To było sajew fajne. W Tamriel kończy się trzecia era, a Alduin ma okazję na powrót. Jeżeli zerkniemy niżej, zobaczymy o tutaj synów Skyrim. Wraz z początkiem czwartej ery synowie Skyrim zaczęli przelewać własną krew. Jak powiedział Esbern, Esbern w trailerze, tak, ostatnim trailerze Skyrim, jeden z ostrzy w ostatnim, no właśnie tak jak mówiłem, kiedy Alduin powrócił, król Skyrim zostaje zamordowany. Wielu mieszkańców chce się odłączyć od cesarstwa, które według nich upadało w ciągu ostatnich 200 lat. I nie uważają, że warto nie walczyć, by się zjednoczyć, by walczyć z Aldmerskim Dominium. I szczerze mówiąc, ja trzymam się z tymi. A tutaj Gardziel Świata, przeogromna góra, na której znajduje się też Wysoki Hrotgar, na którym zresztą tam dom Siwobrodych, z którym zresztą byliśmy, wiecie, 7100, wysoka góra, bla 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 bla. Na ścianie góra jest podzielona na dwie części, symbolizuje to wewnętrzne rozdarcie w Skyrim. No, a tego chyba nie muszę tłumaczyć. Nowa nadzieja. My. No, mam nadzieję, że zainteresowała was to i że macie dobre odpowiedzi. Jak nie, no to trudno. Dobra, ja się jeszcze rozejrzę, bo tutaj jest kilka ważnych rzeczy. Idziemy sobie tutaj, bo tu mamy tak. Książkę, etykieta buławy. Proszę bardzo, broń jednoczesna, jednoczesna, jednoręczna wzrasta. Mamy buławę i tu, o proszę bardzo, zguba smoków. Fajna broń, bardzo dobra, jeżeli macie problemy z pokonaniem smoka. Zajdziemy jeszcze do kufra. O, i tu mamy też pancerz. Możemy go dać Lydii. Jak widzicie, zbroja jest iście samurajska. Możemy ją dać, ale pomyślimy jeszcze. Dobra, chwilę. Jeszcze chciałem z nimi pogadać, ale mi zwiali tutaj. A w propos, jeszcze pokażę wam tę zgubę smoków. Chwileczkę.
Nie. Wygląda podobnie. O, zguba smoków. Dodatkowo 35 punktów obrażeń wobec smoków. 10 punktów obrażeń od porażenia wobec innych. Czyli po prostu miecz porażenia. Ja go wezmę, żeby nauczyć się kolejnej sztuki do zaklinania. Rany, Esbern gdzie się podział? Gdzie się tam cię podzieli? Gdzie oni wyszli? Chyba tam. Chyba tutaj. Tu mamy już kolejne wejście. Bądźcie pewni, że będę tu wracał. No. Zanim ruszymy, jeszcze muszę z nimi... Zanim ruszę do Gardzielu Świata, muszę z nimi pogadać, prawda? Halo?
Las! Ja!
No nie, no gdzie oni są? No rzecz. Tam na dole? Nie. Gdzie tam? Ale ktoś tam maszeruje. Dobra, dobra. Chwileczkę, ja ich poszukam i tam się spotkamy, okej, żeby nie tracić czasu i miejsca przy. Cały czas tu byli. Porozmawiaj nawet z Delphine.
Trzeba ci czegoś? O co chodzi?
A więc tyle tylko zostało z ostrzy. Dwie osoby.
Talmor urządził na nas polowanie, pamiętasz? Nie miało to zbyt dobrego wpływu na rekrutację.
No fakt.
Ale teraz mamy coś na kształt kwatery głównej.
No fajne.
Odbudujemy ostrza. Kiedyś.
Może jeszcze dzisiaj. Powodzenia. <laughs> Ale to było wredne. Może ci pomóc w szukaniu nowych rekrutów.
Jeśli uda ci się znaleźć kogoś, kto twoim zdaniem nadawałby się na rekruta, chętnie mu się przyjrzę.
Mhm.
Ale pamiętaj, przynależność do ostrzy to zobowiązanie na całe życie. Muszą być lojalni, gdy już do nas przystąpią.
No tak, porzucić życie i tak dalej. Przyprowadziłem osobę. No nie wiem. Dobra. No nie wiem. Może... A nie! Wiem, kogo mogę dać! Karzia dam! Dam Karzia! Świetnie się spisywał. No, dam Karzia i może jakiegoś Argonianina. O, to byłoby idealne ostrza. Dobra, jeszcze ze Esbernem pogadam. Staruchu.
Chyba cię nie do... Tak?
Nawet nie zacząłem gadać.
O co chodzi?
Co takiego istotnego jestem w tym, że jestem smoczym dziecięciem? Bo Delphine wie, a Esbern, no nie wiem co mówi.
Czy ty w ogóle zwracasz uwagę na to, co mówię? Tylko ty możesz ostatecznie pokonać Alduina i zapobiec końcowi świata.
O rany, nie denerwuj się tak! Ostrożnie, bo serce ci padnie, pikawa ci jeszcze padnie, no.
Jeśli tylko uda się nam dowiedzieć, jakiego krzyku używali starożytni Nordowie, wciąż możesz mieć szansę.
No, Siwobrodzi mogą coś wiedzieć.
Albo i nie. Z przepowiedniami nigdy nic nie wiadomo.
Albo i nie.
Można tylko mieć nadzieję.
Zapominasz o ostatniej części Alduina. Jest nadzieja. Jak płonie a nadzieja umiera ostatnia. Masz jakieś porady odnośnie walki ze smokiem?
Masz szczęście.
Istnieje błogosławieństwo ostrzy, którego udziela się w przeddzień bitwy. Ma ono za zadanie przygotować umysł na walkę ze smokami.
O, przydatny, jeżeli macie problemy z pokonaniem smoka. Ja, jak wiecie, nie mam.
Wątpię, by jego efekt utrzymywał się długo.
<laughs>
Więc powiedz mi, gdy będziesz wyruszać, a ja odprawię właściwy rytuał.
Dobra, na razie nie jest mi potrzebne.
Zgadzam się.
Tak, żeby się zamknął. Zobaczmy, co w kufrach jeszcze jest. O, złoto, fajnie, przejdzie. To przyda się. Porozglądamy się tu jeszcze. Warto, bo przydatne rzeczy można znaleźć. Jak paski skóry do szkolenia, jak złoto, które się przyda, które przerzucę na zaklinanie, of course. O nic. Dobra, to na razie tyle. To, wiecie co, ja tu będę się rozglądał. Nie wiem, jak znajdę coś naprawdę ważnego, to wtedy bym pokazał, prawda? Póki co ja ruszam. Ja póki co ruszam tutaj. No, ale była długa wspinaczka. 7000 stopni, no. A po co tu jesteśmy? Nie przeczytałem tego, zapomniałem. Z pomocą Esberna udało mi się odszyfrować ścianę Alduina w niebieskiej przystani i z odrobiną pomocy internetu. Okazało się, że w pradawnych czasach Alduin został pokonany przy pomocy jakiejś odmiany krzyku. Może Siwobrodzi pomogą mi się go nauczyć lub chociaż powiedzą, gdzie mogę to zrobić. No i bardzo lubię ten quest, bo tutaj odblokuję pewien krzyk, na który bardzo mi się przyda do kolejnych pobocznych zadań. To będzie niestety ostatnie zadanie w questie głównym. Przepraszam, ale tak ja zadecydowałem. Nie pisajcie w komentarzach, to cierpicie. Chwileczkę, Arngeir, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Tak będzie wrzeszczał. Dovakinie.
Dovakinie.
Widzicie? Nie umiem panować, a ja umiem. Ha! Przepraszam. Siema.
Robisz szybkie postępy, smocze dziecię.
Czym jest droga? No to już wiem akurat. Można użyć krzyku, który pokonał Alduina.
Skąd o tym wiesz? Kto ci o tym powiedział?
Nikt. <laughs> Ma to jakieś znaczenie? Wiem ze ściany Alduina. Ostrza pomogły mi się dowiedzieć. Wiem ze ściany Alduina.
Ostrza.
A, nie powiedziałem ostrza, powiedziałem ściana.
Oczywiście.
Ściana mi powiedziała, przemówiła do mnie!
Mieszanie się w sprawy, które ledwo rozumieją, to ich specjalność. Ich lekkomyślność i buta nie znają granic.
No, widać, że się nie znają. To rasistowskie.
Zawsze próbowali zawrócić smocze dziecięta ze ścieżki mądrości. Niczego cię nie nauczyliśmy? Godzisz się być narzędziem w rękach ostrz? Pozwalać się wykorzystywać do ich celów?
Nie, przecież ja rządzę ostrzami. Ja tu jestem z dziedzicem, ja tu jestem zrodzonym, no.
Tyle dobrego, że ostrza nie mają przede mną tajemnic. Ostrza mi pomagają, nie jestem ich marionetką. Ostrza chcą pokonać, ty nie? Ostrza mi pomagają, nie jestem ich marionetką.
Nie, nie, oczywiście, że nie.
No właśnie!
Wybacz, smocze dziecię.
Uważaj! Znam więcej krzyków od ostatniego czasu!
Byłem wobec ciebie zbyt gwałtowny.
No.
Przyjmij jednak ostrzeżenie. Ostrza może i mówią, że służą smoczym dzieciętom, lecz to nieprawda. Nigdy im nie służyli.
Jak to nigdy? Więc nauczysz mnie... Więc, no, dobra, pomówmy ten. Nauczysz mnie tego krzyku?
Nie, nie nauczę cię tego krzyku, gdyż go nie znam.
No. Przecież wiesz, ile ja smoków pokonałem, mam dużo smoczych dusz do wydania.
Zwie się Smokogrzmot, lecz jego słowa mocy nie są nam znane.
Fajny. No, szkoda.
Nie żal nam tej straty. Dla Smokogrzmotu nie ma miejsca na drodze głosu.
Ciekawe czemu. Wydaje mi się, że znasz wszystkie słowa mocy.
Ale nie Smokogrzmot. Krzyk ten utracono, nim historia zaczęła swój bieg.
No fakt, zanim zaczęli ten kult smoków, no wiecie, to było na ścianie, wiecie, Esbern gadał.
Możliwe, że znali go jedynie jego twórcy. Nie ze mną ci jednak o tym rozmawiać.
Co takiego złego w tym smokogrzmocie?
Powstał dzięki ludziom żyjącym w czasach niewyobrażalnego okrucieństwa smoczego kultu Alduina.
Tak, wiemy to ze ściany.
Ich umysły zostały przeżarte nienawiścią wobec smoków. Więc cały swój gniew przelali w ten właśnie krzyk.
Aha, że to jest jakby z gniewu, złości i tak dalej.
Gdy poznajesz krzyk, staje się on nieodłączną częścią ciebie.
Coś jak czarna magia.
W pewnym sensie to ty stajesz się krzykiem.
O, aż tak wrzyna, czy co?
Jeżeli chcesz poznać ten krzyk, musisz przyjąć całe jego zło.
Mhm, i dobro. A jak pokonał Alduina, skoro krzyku już nie ma?
Jedynie Paarthurnax, mistrz naszego zakonu, jest w stanie odpowiedzieć na to pytanie.
O. Właśnie, nie widziałem go. Gdzie on jest?
Jeśli zechce.
Mówi... Kim jest Paarthurnax? Jeszcze takie przypomnienie. Judaj głupka?
Jest naszym przywódcą. Przewyższa nas w arkanach drogi głosu.
Chuj, jak wygląda? Pewnie... Dlaczego jeszcze nie znam go? Pewnie jak Chuck Norris wygląda, albo Saxton Hale.
Żyje w odosobnieniu na samym szczycie góry.
I tam medytuje, tak?
Rzadko z nami rozmawia, a do obcych nie odzywa się nigdy. Stanąć przed nim to wielki zaszczyt.
O, no, chciałbym go poznać. Jak wejść na szczyt góry, żeby się z nim spotkać?
Jedynie ci, których głos rozbrzmiewa siłą, są w stanie odszukać drogę. Chodź, nauczymy cię krzyku, który wskaże ci drogę do Paarthurnaxa.
Dziwne, jak ostatnim razem z nim gadałem, to jeszcze się wkurzył, bo tak krzyczał głośno w jakimś języku i potem powiedział przepraszam za moje unoszenie. Pewnie dlatego, że wziąłem inny zestaw dialogowy. No wiecie, jak chcę trochę inaczej to rozpocząć, inne kwestie i tak dalej.
A nie ciągle to samo, to byłoby nudne. Zresztą, no co, już trzeci raz włączam tę grę, chcę mieć inny sposób. Jeszcze gram Khajiitem, który jest niegrzeczny. Gadam o bryskliwie i tak dalej. Ren, ale ciężko się takim złym gra, powiem szczerze. To wbrew zasadom i tak dalej. Dobra, idziemy. Jak mistrz Jedi otwiera drzwi. Jedność z mocą i krzykiem. Ho, ho, ho. No. A, za mną jest. Myślałem, że przede mną gdzieś. No fakt. A, to ta blokada, którą spotkaliśmy. Tam chyba musimy iść. Zresztą tak mi się wydaje, bo innej drogi nie widzę. Chyba że w dół. Albo tam. Albo jakiś portal się otworzy, jak w tym... Jak w Gildii Złodziei, w tym... Kurczę, zapomniałem, tym grobowcu Zmierzchu. O. To, że jak będę siodbał za bardzo. W kubku mam teraz i słomką. Ta, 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 ko, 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 jumbo. I do przodu. Yeah.
Droga do Paarthurnaxa wiedzie przez tę bramę.
Tak.
Pokażę ci, w jaki sposób otworzyć drogę.
No właśnie, bo nie mogliśmy. Bo przedtem obrywaliśmy.
Lok,
Czyste niebiosa.
wa,
Lok. Wach.
kor.
Przecież mamy smocze dusze, nie? Skacz. Niebo i lato.
Przekażę ci własne zrozumienie czystych niebios.
No nie musisz, przecież mam sporo przecież.
To ostatni dar, jaki od nas otrzymasz, smocze dziecię.
A, szkoda.
Korzystaj z niego mądrze.
No fakt, no to wtedy warto skorzystać. Zaoszczędzę na ważniejsze krzyki. <laughs> Muszę trochę się nauczyć tych więcej krzyków. Może spytam go o kolejną lokalizację czy coś.
Czyste niebiosa rozwieją mgłę, lecz tylko na pewien czas.
Aha, czyli co jakiś czas trzeba.
Droga do Paarthurnaxa jest usiana niebezpieczeństwami. Nie lekceważ jej trudów.
Ciekawe, kogo tam spotkam.
Nie zatrzymuj się, nie trać celu z oczu, a na pewno dotrzesz na szczyt.
Się rozumie. To idziemy.
Bo jakbyśmy weszli normalnie, to to będzie. O właśnie, to się stanie. To się stanie. Dlatego bierzemy magię, bierzemy krzyki. Czyste niebiosa, niebo skacz lato. Cały Skyrim ugina się przed twoim tłumem, pozwala ci rozwiać mgłę i niekorzystną pogodę. Dobra, idziemy na górę. Musimy pomówić z Paarthurnaxem. Będę musiał co jakiś czas korzystać z tego krzyku, bo mgła będzie znowu i coś w tym stylu. No. No, widzicie? Kolejna mgła. O, właśnie. No. Za jakiś czas będziemy z tego korzystać. Oj. Kurczę. To się nazywa spam krzyk. <laughs> Spach. Czekaj. Spa scream. <laughs> Hoho, dobre. Co się stało? O, biedna kuska zginęła. Biedna kuska. O. A, dobra. Punkt dla ciebie, Lydia. A, weźmiemy. Ostatnio spotkałem trolla, jak tu wchodziłem. Ale co było dalej, to nie wiem. Ktoś tu jeszcze jest. O, proszę bardzo. Ha! Żryj to! Pięknie. Dobra, znowu muszę ustawić na czyste niebiosa. A, musi się naładować. No, trochę mnie czeka wspinaczki. F5 tak przy okazji. Chwila, mam Talosa na sobie? Mam. O matko, trochę to potrwa. O, co tu mamy? Orchilakum. Jak chcecie stal, proszę bardzo. Ała, kurczę. Za bardzo podeszłem. Lokwa Hok! Tak! Loki i tak dalej. Loki to był najgłupszy bohater. Zły superbohater, rany, zły Bóg.
Nie wiem kogo, jeszcze kogoś mieliśmy spotkać, kogoś naprawdę niebezpiecznego. Tylko niestety nie pamiętam kto to był. Na pewno dobrze idziemy, bo mamy te znaczki tutaj. O, kolejna kozica górska. No, a my też się wspinamy jak kozica górska. Nie będę się skradał, bo nie ma po co tak naprawdę. O rzesz. Ale mnie wystraszył. O. Ktoś tam jeszcze jest? No Lydia, po co zabijałeś tę kuskę? Nic ona ci zrobiła. A chwilę, może to koza psychopata. No dobrze i tak. Dobrze, że zginęła ta straszna koza psychopatka, no. O. Bo koza psychopata nie zna litości. Nie zna strachu. Zupełnie jak... No jak nie wiem co. No, a my wspinamy się wciąż na górę. Jak ta psychopata kozica. Nieźle wieje. Obyśmy nie spadli, bo to byłaby już makabra. Na wszelki wypadek. Na wszelki wypadek. Znów idziemy. Ten. Chyba się zbliżamy. No, zbliżamy się. Widzicie ten znaczek? Więc zwrócić uwagę już na niego wcześniej. No i tak zaznaczony jest jakby co. O, tu mam kolejną blokadę. Kolejna brama, tak? Ostatnia chyba. Wow. Dobra. Denerwuję się trochę. Zbliżamy się przecież do samego mistrza. Mam stres, jak nie wiem co. Dotarliśmy. Dobra, gdzie ten starzec? Gdzie ten wielki mistrz? Smok! Kurczę, jeszcze smoka trzeba pokonać! No to byłoby zbyt proste, nie? Chodź. Chodź tu.